Siemaneczko widzowie, posłuchajcie, właśnie gramy na tym, na, na kolejny raz.
Siemaneczko. Siema, siema.
Musiałem zmienić wersję, bo graliśmy na jeden osiemnaście jeden i coś się stało. Zawsze gram na jeden osiemnaście jeden, ale nie wychodziły mi rzeczy takie jakby, no.
Nie. Ja gram, ja gram na jeden osiem dziewięć zawsze, zawsze, zawsze.
Dobra, ale no to, no, no to, no to ten, no to, Lecę? Chcesz coś sprawdzić?
No.
Ale dobra, yy, dobra, posłuchajcie, bo chodzi o to, że my będziemy grać, wiecie, znowu Bedwarsiki, znowu to, co, co ostatnio nagrywaliśmy już jeden film, ale nie chciał wyjść. Znowu, tak jakbyście się pytali, to jest ten sam dzień, ale mnie drażni ten wygląd. Czekaj, czy ja mam włączonego mojego teksturpaka?
Nagrywamy na rzadko.
Ej, ja chyba sobie teksturpaka nie włączyłem, nieważne.
Ten chyba masz.
Nie.
Dobra, nieważne.
Potem sobie zobaczę, przy T N T to będzie widać. Lecę właśnie do czerwonych.
Dobra.
On, oni o mnie wiedzą, oni o mnie wiedzą. Ale właśnie zwojdował. Mi się wydaje, że oni przez Discord...
Ale specjalnie?
No, te, ten je, jego ziomek. Mi się wydaje, że on, oni przez Discorda gadają i oni wiedzą.
No to jest
Ej, zielony, zielony! Patrz do góry!
Do nas?
No, spadł.
Aha.
Dobra, no.
Ale nie buduje się.
Ale spadł, patrz, patrz, jaki... No patrz tam, na prawo.
No wiem.
Widzisz, buduje się. No i zgubiłem się, bo... Aha. Co się mi dzieje? Jaki... Ej, ja naciskłem D P I zwiększone.
No nie.
A wiesz, na jakim ja gram zawsze?
Nie, nie mam pojęcia.
Na tym najsłabszym. Dobra, posłuchaj. No nie, ale ham, nie. Dlaczego return to the game?
No nie. Ja nie mogę. Chciałam zrobić im T N T, ale zabrakło mi jednego klocka.
Dobra, o ty, o ty chamie, o ty, wywalam. Tamten zrobił T N T na mnie.
Ale dedno.
Ej, bo oni tak jakby się do wszystkich budują. No ja nie mam żadnych itemków, jestem wkurzony, jak nie wiem. Tańce nad Wisłą. No przesuń się. O piątej nad ranem i w ogóle ten. Mam wielkie problemy, bo zwiększyłem sobie P D, T, P D I. Nie, D P I, D P I.
D P I. D P I.
Bo wiesz, ja gram na tym najsłabszym, wiesz.
Mhm. Dobra, gościu się buduje, chodź tu. Normalnie jak czapi.
Ej, a jak się to zrobi? Jak się zmniejsza?
Kojarzy gość?
Jak się zmniejsza D P I? Znaczy D, D P.
No nie wiem, jaki masz... Nie wiem, jaki tam masz klocek do tego, ale prawie nam rozwalił biuro.
No jak mnie to drażni, jestem wkurzony. Ja, ja nie mogę chodzić na tym. Ej, rozumiesz, że ja, my to przegramy. My to przegramy na serio, bo mówię ci, że ja nawet... Aaaa.
Uff, żeby takie głupoty zrobić, jak... No, wywala mnie do góry non stop, nic nie widzę. Oni wiedzą o mnie. No, ja robię sto osiemdziesiąt stopni, nie widząc nic, przez przypadek.
Kurde, ale chłop mnie... Aha, uwaga, leci do nas.
Zwie... A ja firebola kupuję, chcę być noobem.
No nie, no koniec, mam powyżej.
Nie, bo ja tu jestem.
No typo nam rozwalił wyro, ja nie mogę, no.
No wywalaj.
Gościu, czemu ty nie, nie reagujesz?
No bo ja mówię ci, że zwiększyłem P D, D P I.
No znowu pół H P.
No, wiesz co, zginąłem, nie, super. Jak się, zwię-, jak się zmniejsza D P I, mów.
Nie wiem, jaką masz myszkę, ja mam, ja mam takie... Na środku jest takie coś.
Ale piszę D P I, no, piszę D P I, co mam z tym zrobić?
No, przesunąć, kliknąć, ja nie mogę, no.
No i co to jest za D P I? Dobra, moje, chyba. Czekaj.
No to graj ponownie, nie?
Czekaj, jeszcze nie, poczekaj. Dobra, mam, mam już swoje, sorry, sorry was widzowie. Po prostu wiecie, o co chodzi, ja, ja na takich nie gram. I bardzo was przepraszam, że w ogóle tak słabo gram. I ja też tak nie, nie najlepiej. A myślisz, że to też od wersji jest trochę zwiększone? Inaczej?
Mm, chyba tak.
A, no bo na tej wersji właśnie inaczej, bo ja mam minimalne D P I. Dobra, i sorry, i teraz już wygrywamy. Co nie, Jacek?
Dobra, dobra.
Masz tu żelazko. Łap. Aha, tu nie można tak szybko wyrzucać, trzeba za każdym razem naciskać.
Można.
Nie.
Znaczy, ale możesz nacisnąć kontrol coś tam, nie? Przestań wyrzucać, bo nigdy tego nie zbiorę. Dobra.
Posłuchaj, ja zaraz powoli będę leciał, więc... No, ale tu, tu jest też zwiększone D P I. Znaczy, no, P D, D P I. Nieważne, mam to gdzieś.
Chyba się do nas już budują. Tak.
No tak.
Już po, y, gość, gość już tu był.
Ej, na serio, od wersji można zwiększa się D P I. Wiedziałeś o tym? Bo ja na serio nie wiedziałem.
Ja też nie. Ej, chyba za nami jest gość.
No i nie mogę... Mnie wkurza to. I nie, nie, znaczy ja idę do innego, co też jest za nami. I on nie wie, że ja do niego idę.
Dobra.
Posłuchajcie.
Chciałem tylko sprawdzić, czy sobie poradzisz.
No nie, ja posłuchaj, ja jestem u czerwonych, u, u którego już wszystko jest zniszczone.
Hmm.
Bo on wyszedł z gry.
Let's the game zrobili.
Ej, w ogóle mam mak w ekwipunku.
Mak?
Nie wiem jak. Aha. <laughs>
No, nie wiem, ale czasami się tak dzieje. Z dziwnych powodów takie coś jest dziwne, to jest czasami, nie wiem.
Posłuchaj, no ej, T D P I na serio jest zwiększone i nie mogę na tym grać. Znaczy mogę, ale mnie to wkurza, rozumiesz?
Mhm.
Następnym razem się przełączę na inną, na będę grać dalej na tamtej, co zawsze, wiesz?
Dobra, dobra.
Poczekaj, i dobra, u czerwonych nie ma tu nikogo za bardzo. Teraz się dobuduję do głównej wyspy. Co? No, a jestem wkurzony. Rozumiecie, widzowie? Czy ktoś z was gra na jeden osiem dziewięć?
Ja.
Ale z widzów. A poza tym ten.
Prawdopodobnie.
A poza tym yy, mówiłem ci, że nie, no tak, ty, ale ja też jestem nasz, nie jesteś naszym widzem.
Jestem twoim widzem.
Posłuchaj, bo to nie jest mój kanał, nie jest to jego kanał, jest to nasz kanał, dwa oba kanały.
No.
Tu też są lagi.
Tak.
I posłuchaj, lecę, czekaj, niebiescy to są morscy czy niebiescy? Dobra, lecę do niebieskich.
Nie wiem.
Fireballa. Zniszczyłem łóżeczko. Fireballe według mnie, jeśli chodzi o jumbowanie, to są łatwiejsze, ale jest, są bardziej nubskie. A, niebiescy się budują, widzą mnie. A siema.
Do nas?
Nie, do, do siebie. Aha, chciała, nie, nie wyszła mu drabinka, ale, ale to są nuby. Ej, chyba zrzuciłem właśnie jednego. Zobacz. Nie, nie zrzuciłem. Szkoda. Ale...
Ej, gościu.
Ej, czy ty tak maksymalnie obudowujesz?
To ja buduję... Co?
Czy ty maksymalnie obudowujesz łóżeczko?
Tak. Tak z głupot, bo mi się nic nie chce.
My chyba wygramy w ogóle tą rękę. Ej, a ty nie chcesz iść walczyć?
Dobra, się. Na razie mi się nie chce.
No to chodź walczyć. Już się lekko przyzwyczajam do tego D P I.
Mówię, że za...
Ale nie jestem przyzwyczajony i tak. No i tu nikogo... Jezu! Właśnie bym spadł. Bo ja gram na takim maksymalnie malusim, a ja ty gram na takim wielkim. I on jeszcze się na sto procent zwiększa.
Nie, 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 nie buduj tego.
Ej, bo patrz na aqua, patrz na aqua, na aqua.
No ale nie chce mi się na nich patrzeć teraz.
Ale bo oni tutaj są.
No to wal ich na łeb i będzie git.
Się do nich muszę dobudować najpierw. Aha, spadł, polecam.
Aha.
I został jeden aqua. Bo oni nie mają wyrka. Ja się, ja się buduję wyżej, a ty zostań na ziemi.
No i maksymalna wysokość. Ej, ale to są maksymalne nuby, bo one, bo oni się boją. Ja jak mówiłem, nie mogę speed bridge'a, a oni po prostu nie umieją.
A, serio?
No, znaczy...
Jakby coś, to niebiescy się do nas budują.
No to dobra, bo też nie mają wyrka, oba nie mają wyrka. Ale ej, <laughs> on się na mnie patrzy, widzowie to widzą. Jeszcze se zniszczył przez przypadek. Gada, że spadł. To jest aż taki noob. Jest! Aj, i sam spadłem, ale go przynajmniej ukatrupiłem. Wiesz? Ja,
Typo jest na naszej bazie, jakby coś, wiesz?
ja też jestem na naszej bazie. No to poczekaj, bo ja chcę tylko sobie kupić... No i... Dobra, idź broń, bo ja jeszcze kupuję tylko ten miecz kamienny.
A, typ co tu jest, nie?
Gdzie jest?
No tu!
Aha, ja, no, ja mam zwiększone D P I, ja nie mogę bić. No super, znaczy mogę. Ej, chomiczasty, widzę cię, ale lecisz. Ale słabi, ale są, ale są słabiaki, ale to są słabi, ale są słabi. Gościu, tak, a jeszcze...
Dobra, elo.
Nie, a on, on nie przeżył, no bo ja im wyrko zwaliłem.
Ja nie mogę nie zrobić.
Ej, my zostaliśmy i, i, i ci. I żółci. I żółty. I żule. Żulasci żule. Ja, ej, po, ja bym poczekał, ty idź może najlepiej po emeraldy, ja pójdę po diaksy i wiesz, o co chodzi.
Dobra.
Poczekaj, to ja chciałem, to chciałem kupić.
Albo na odwrót zrobimy, bo ja już lecę tu.
Posłuchaj, ja już kupiłem tą pierwszą, najłatwiejszą zbrojkę, wiesz jaką.
No wiem, ja już mam żelazo jakieś.
A ja kupuję ten, dwa T, jeszcze kupuję, co ja chciałem kupić? Refa, R F. No to tak. Ja, ja nie lubię za bardzo robić klaczy drabinek, ale umiem, żebyście sobie nie myśleli. Przyznaj, Jacek.
A ja nie umiem na przykład, nie?
No ale się uczysz, się uczysz. Ja w ogóle nie widzę nigdzie emeraldów. O, emeraldy, akurat. Before sleepy, sleepy, ride the desk. I am a fox, like, like a fox. Like a fox. Ooh, I like a fox on fox, fox is a pies. Oh, fox is a...
Ale się...
Budują się do nas?
Nie, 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 tylko się wystraszyłem, bo prawie spadłem. Tak, tak po prostu z głupiego.
Ja, ja mówię, dlaczego nie mogę, więc się nie mówcie, a Franek to noob, a ten szczur to noob, ten on, ty... To nie, czy to ty? No, D P I zwiększony.
Tak?
P D I, D P I, P D I.
Tu ktoś jest.
A, gość.
No, leci w naszą stronę. No, wiedziałem. O, ty mietku jeden. Ja na zwiększonym D P I kontra on na normalnym. Jest, zniszczyłem go, bo zjadłem refika. Ej, Jaceł, bo posłuchaj, bo tu jest jeszcze to.
Grafika. Trzymaj.
No, ty to trzymaj, bo ja...
Nie.
Dobra, ja lecę do bazy z tym.
W ogóle gdzie są żółci? Aha, tu, dobra. Ja lecę do żółtych.
Ej, ja... No dobra, ja muszę lecieć do naszej bazy. Poczekaj, ja chyba polecę. Tu jest jeszcze emerald.
Prawdopodobnie mają tego.
O.
Mają obsa.
Dobra, ale to się nic nie stało, bo ja lecę do jakichś innych, bo mam cztery tego, wiesz, mam na perełkę.
Prawdopodobnie. Aha, no fajnie, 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 fajnie.
Mam sześć. Ej, będę mieć niewidkę i perełkę.
Mhm. Dobra, dobra.
I bo wiesz, ja, ja chcę ich potem dojechać na niewidce i na perełce. Ja bym teraz spadł przez głupie D P I. I nie mówcie, że źle nazywam.
Przestań już o tym D P I mówić, ja nie mogę, już mi się nudzi.
No bo jestem wkurzony. Bo nie mogę normalnie biec. Don't you want somebody love? Don't you need somebody? I kupuję lepszy miecz. Co ja chcę kupić? Yy, gdzie tu jest Invisible? O.
Kupujesz niewidkę?
No niewidkę i emeraldy. Ej, a co on? No, no.
Emeraldy Co?
Znaczy, nie, niewidkę i perełkę.
Mhm.
I mam diaksowy kilof.
Dobra, fajnie. Ty, co ty robisz? Po co ty się budujesz do góry?
Ja zaraz będę pił niewidkę i polecę do nich perełką. I rozwalę im bedzika. Wiesz, takie standardowe nubowskie zagranie, ale trzeba.
Aha, dobra, co ja zrobiłem, jakim ja jestem nubem? Walnąłem niechcący firebola tak z głupot, bo się wystraszyłem, że mnie trafił. Dobra, nieważne może, co?
Widzę, no to poczekaj, ja na Invisible piję. Spotka na Invisible. I ja lecę du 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 du.
Dobra.
No i wiesz co, ja nie perełkuję się do nich, po prostu tak im niszczę wyrko.
Ale to masz tą perełkę? No to to jest bez sensu, żeby się w nią teraz.
Ale no to ja już im zniszczyłem wyrko.
A dobra.
Ja im zniszczyłem.
Aha, dobra, dobra, dobra.
Po prostu na niewidce się przeszłem, a ich nie było w bazie. Aha, bo jeden jest. Posłuchaj, ja mam perełkę i zaraz się do niego tepnę. Ej, oni lecą do nas. Ja, znaczy jeden leci, bo jeden nie gra.
Aha, to ty.
No, no tam jest, w naszej bazie.
Ja nie mam. U nas?
No mówię ci.
Tepaj się perłą.
Ale ja nie wiem, gdzie jest nasza baza. O. Dobra, nie gadaj. Nie.
Przeleciało?
Tak, wojduję. <laughs> Przeleciał levelia. Tylko ja go rozwalę.
Chyba nam rozwalił.
Nie, bo ja go rozwalam, bo właśnie wow, łatwo z nim. Ej, to był chyba cheater, bo nie schodziły mu serduszka, ale go zepchłem.
Aha. Dobra.
Dobra, fajny, fajny meczyk.
No to git.
Czekaj, ile my to, ile minut to nagrywamy już? A mało kontentu. szesnaście, dobra, ej, to, to kończymy na dzisiaj nagrywanie. Dobra, to siemanko.
No. Siema, siema.